Witam wszystkich serdecznie. Dziś znajdujemy się w terenie. Chciałbym pokazać Wam ciekawostkę, a mianowicie piwnicę po starym młynie wodnym, w której na pewno nikt nie był od lat jakichś 35. Tu mamy okienko, tu mamy zejście do piwnicy. Tu był robiony odwiert i w środku jest pustka. Tam mamy fundament, tu jakieś ustrojstwo wystające. Nie jest to na pewno pręt, bo widzę frezy na tym. I zobaczcie, jaki dziwny jest dźwięk. Posłuchajcie. Pustości. Było to wielkie przedsiębiorstwo. I ta piwnica, słyszałem od starych ludzi, że miała przejście pod asfaltem do wielkiego takiego budynku, który też przynależał do tego tartaku, do młyna wodnego. Miał to jeden właściciel, mianowicie chyba Artur Stan. Można znaleźć to na pewno w internecie. Zobaczcie na usytuowanie drogi. Jesteśmy na prostego przez drogę. Widać, asfalt tu jest w tym momencie popękany cały. Tutaj mieliśmy wielki, potężny budynek dwukondygnacyjny. Zachowały się jeszcze fundamenty od niego. Tam w tych chaszczach następne pełno fundamentów. Asfalt nie pęka tu bez powodu. Musi tu coś być. To taka ciekawostka. Dorzucę do tego tam na pewno zdjęcie jakieś. Nie mam jak wam pokazać tych fundamentów, bo drzewa się nawywracały tutaj. Ale na pewno są. Tam jest rewizjer. Nie ma jak go pokazać.
Było to wielkie przedsiębiorstwo i śmiem twierdzić, że na pewno nikt tam nie był do dzisiejszej pory. Ot taka ciekawostka. Można znaleźć dużo takich rzeczy, gdzie w ogóle nie ujrzały światła dziennego. Tak to wygląda. Jesteśmy w miejscowości, już pokazuję. To tyle. Do następnego. Cześć.